Uczniowie jednej z jarosławskich szkół ponadpodstawowych specjalizują się m.in. w druku 3D, który pomógł im wydrukować już m.in. sztuczne ręce albo dron smogowy. A nad czym teraz pracują i jakie ostatnio odnieśli sukcesy, powie to Państwu Anna Weselak.
Pracownia druku 3D, która znajduje się w piwnicach jednego z budynków Zespołu Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Jarosławiu, jest to miejsce, w którym uczniowie doskonalą swoje pomysły, w którym odkrywają różnego rodzaju rzeczy, udoskonalają to, co już udało im się stworzyć. I tutaj właśnie nad swoją klawiaturą taką wyjątkową pracował Filip Piękoś, uczeń drugiej klasy Zespołu Szkół Technicznych i Ogólnokształcących na kierunku programista. Filip pojedzie w maju do Dallas, ponieważ zwyciężył w tegorocznej Olimpiadzie Naukowej Explory. Filip, opowiedz nam w ogóle, co to za urządzenie?
Te urządzenia tutaj widoczne to klawiatury Zelta, klawiatury programowalne dla osób z niepełnosprawnościami. Powyżej widoczna jest klawiatura Zelta K16 Communicator, u dołu jest Zelta K42 do pracy na komputerze. Obie klawiatury aktywowane są bezdotykowo. Nowatorskim mechanizmem aktywacji klawiszy zdalnie, bez dotyku fizycznego przełącznika klawiatury. Wystarczy zbliżyć końcówkę wskaźnika na wybrane pole klawisza, a następnie dokonywana jest jego aktywacja przez wcześniej wpisane w oprogramowaniu polecenie.
To urządzenie pomaga osobom, które mają problemy, takie dysfunkcje związane, nie wiem, z mięśniami, są osobami leżącymi.
Urządzenie pomaga osobom z niepełnosprawnościami ruchowymi, które nie mogą korzystać z tradycyjnej klawiatury.
Czy myślisz je jeszcze udoskonalać?
Klawiaturę stale udoskonalam. W tej chwili pracuję nad nowymi prototypami i eksperymentuję z innymi mechanizmami działania aktywacji przełączników.
Dziękuję bardzo, drodzy Państwo. Tak jak już powiedziałam, Filip pojedzie teraz do Dallas w maju. Tam będzie reprezentował nasz kraj na takiej arenie międzynarodowej. Przyjadą młodzi ludzie z całego świata i też będą prezentować to, do czego doszli właśnie w swoich szkołach, w swoich pracowniach. Dlatego za Filipa także wszyscy teraz mocno trzymamy kciuki.
Trzymamy kciuki razem z Anną Weselak. Dziękujemy za relację.